Klimakterium. Czy to choroba? Nie można pominąć tak ważnego okresu w życiu kobiety jak klimakterium. Pojawia się on zazwyczaj po 40 roku życia, który w szeregu przypadków przysparza jej bardzo dużo kłopotów z powodu wahań hormonalnych, wegetatywno-naczyniowych i nerwowych. Tak wygląda jedna strona medalu, a z drugiej u kobiety kształtuje się świadomość początku końca popędu seksualnego. Paradoksalnie dopiero po 40 roku życia kobieta zaczyna rozumieć radość obcowania z mężczyzną. Oczywiście na tle przebudowy hormonalnej, kiedy to znacznie zmniejsza się ilość żeńskich hormonów płciowych, a zwiększa ilość męskich, niezbędna jest ich korekcja. Za granicą od dawna już kobietom po 40-50 roku życia podaje się żeńskie hormony płciowe, które nie tylko przyczyniają się do łagodniejszego przebiegu klimakterium, ale pozwalają również zachować pociąg płciowy, co czyni je w tym wieku bardziej pociągającymi. U mężczyzn sprawa wygląda nieco inaczej. Mało kto, nawet wśród lekarzy, wie i zwraca uwagę na to, że również mężczyźni przeżywają klimakterium, tylko w mniej wyrażonej postaci i po 50-60 roku życia. W tym okresie również u mężczyzn zachodzi prawidłowy proces fizjologicznego starzenia się organizmu, synteza testosteronu, czynnego męskiego hormonu płciowego, wytwarzanego przez komórki Leydiga, obniża się. A ponieważ wszystkie części układu hormonalnego w naszym organizmie są wzajemnie powiązane, prowadzi to do osłabienia pociągu płciowego, spadku funkcji gruczołu krokowego i pęcherzyków nasiennych, co z kolei pogarsza przemianę materii i ogólne napięcie organizmu. Pamiętacie zapewne, że przez pewien czas fascynowano się hormonami testosteronu z myślą o odmłodzeniu organizmu, ale nic z tego nie wyszło. Można to osiągnąć na nowo, ale tylko przy pomocy czynników naturalnych, a nie przez sztuczne zabiegi. Zatem owe huśtawki hormonalne u mężczyzn są dokładnie takie same jak u kobiet, ale w mniej wyrażonej postaci. Pojawiają się nagłe uderzenia do głowy, kołatanie serca, potliwość, męczliwość, rozdrażnienie, nieadekwatne reakcje w stosunku do otoczenia, spadek funkcji płciowej i częstsze oddawanie moczu. Można uniknąć lub zmniejszyć intensywność tego stanu w następujący sposób. Więcej życzliwości i ciepła we wzajemnych stosunkach małżeńskich, aktywny styl życia, spacery, jogging, zabiegi wodne pozwolą przejść spokojniej ten okres życia. Palenie, alkohol, konflikty, zazdrość, która często dopada ludzi w tym czasie, pogłębiają ten proces i prowadzą do neurastenii i impotencji. Mężczyzna w tym czasie chce, ale już nie może zadowolić kobiety całkowicie, bądźcie więc bardziej wyrozumiałe w stosunku do niego.
Mężczyźni okazują się być bezsilni i bezbronni właśnie w tym niełatwym dla nich okresie, co też kobiety powinny uwzględniać. Tym bardziej, że mężczyźni z reguły nie zwracają się do lekarza z objawami klimakterium, uważając, że wszystkie dolegliwości mają inne przyczyny. Najprawdopodobniej znacie przypadki, kiedy po 50 człowiek, jak może się wydawać, osiągnął w życiu wszystko, szczęście rodzinne, powodzenie w pracy i nagle bum, mężczyzna, rzadziej kobieta, odchodzi do innej. Co się stało? Mężczyzna miał klapki na oczach, jeśli chodzi o wzajemne stosunki seksualne, które przeszły w rutynę, do tego w połączeniu z brakiem wiedzy w tym zakresie. Z reguły potencja płciowa mężczyzn w tym czasie obniża się i nagle nowe odkrycie we wzajemnych stosunkach, swego rodzaju odruch Pawłowa, co jest? Okazuje się, że ja nie tylko chcę, ale również mogę i zwierzęcy instynkt pociągu płciowego przekreśla wszystko, co osiągnąłem w życiu. Oczywiście w przyszłości, poza rzadkimi wyjątkami, mężczyzna wraca z podkulonym ogonem, jeśli tylko poprzednia żona, będąc miłosierną, wszystko mu przebaczy. Dlatego zwłaszcza w wieku dojrzałym kobieta powinna być bardziej aktywna w stosunkach płciowych i robić wszystko, aby pozostać pożądaną dla męża. Norbiekow i Fotina przytaczają dane ankiety socjologicznej. Mężczyzn poproszono o odpowiedź na pytanie, jakiego uczucia doznają, widząc żonę ubraną i wyszykowaną do wyjścia do teatru. Pierwsza reakcja: no wreszcie, 80%. Wyszykowała się dla innych 10%. Nie zauważyli nic nowego 8%. Kolejne myśli i działania: duma z jej wyglądu i chęć pocałowania jej komplementowania 84%. Trudno powiedzieć 7%. Przywykłem do takiego wyglądu 9%. Ukryte myśli i pragnienia. Odeszła chęć pójścia do teatru w gości. Chciałbym ją wziąć na ręce i zanieść do łóżka 79%. Pogłaskać po plecach i innych miejscach i pocałować 14%. Nie wiem 7%. Co takiego kobieta zrobiła? Zaledwie doprowadziła się do porządku. Kobiety, postarajcie się robić tak w każdych warunkach, zwłaszcza w domu, kiedy by się wydawało, można by sobie odpuścić. Nie wolno zapominać, że mężczyzna kocha oczami, taka już jego natura. I on ciągle porównuje żonę z innymi kobietami, które wyglądają elegancko poza domem, a w domu być może jeszcze gorzej niż ona, nieuczesane, niedbale ubrane itd. Drogie panie, powiem wam coś w tajemnicy. Mężczyźni są bezgranicznie naiwni i można ich sobie owinąć wokół palca.
Trzeba tylko popracować nad sobą, swoim wyglądem i wewnętrzną powściągliwością. Jak już wiecie, w kobiecie jak w niczym innym wszystko się posplatało. Podstępność, chytrość, pochlebstwo, mądrość i czułość. Trzeba się tylko nauczyć umiejętnie tym posługiwać i pamiętać, że mężczyzna jest taki, jakim wyście go zrobiły. Wszystko zależy od waszej kultury, w tym również seksualnej. Wszystkie schorzenia ginekologiczne kobiety, jej nieustanne powracanie myślami do nich, to ograniczenie obcowania z mężem i konflikty rodzinne. Z powodu niewiedzy naszej i medycyny u wielu kobiet usuwa się macicę i jajniki, co czyni je w jakimś stopniu niepełnowartościowymi. Czy można to jakoś naprawić? Tak, oczywiście. Do normalnego życia płciowego niekoniecznie trzeba mieć macicę, chodzi głównie o pochwę, a ona zawsze zostaje. Jeśli operację zrobiono w młodym wieku, mężczyzna powinien oczywiście o tym wiedzieć, czy będzie miał dzieci, czy nie, ale jeśli po 40 roku życia, to w ogóle nikt z wyjątkiem lekarza nie powinien wiedzieć, co zrobiono w szpitalu. Należy również wiedzieć, że po usunięciu macicy kobiety stają się bardziej seksowne. Oto dlaczego. W każdym organizmie mężczyzny i kobiety znajdują się hormony i męskie, i żeńskie. Tylko w męskim jest więcej męskich, a w żeńskim żeńskich. Po operacji usunięcia macicy jajników w wyniku przebudowy hormonalnej u kobiet następuje przewaga hormonów męskich. Co się dzieje w stanach zapalnych w okolicy genitaliów i innych miejscach? Zmiana położenia narządów względem siebie z powodu ich powiększenia, obniżenia napięcia mięśni i wiązadeł z powodu ich ochronnego zadania, zjawiska zastoinowe w miednicy małej, w wyniku czego powstają hemoroidy, zaparcia, szczeliny odbytu itd. Cóż zatem robić? Macica, jak i wszystkie narządy wewnętrzne, kontrolowana i regulowana jest przez wegetatywny, sympatyczny układ nerwowy i kurczy się w sposób autonomiczny. Istota metody jest następująca. Ginekologiczny, medytacyjny automasaż należy przeprowadzać leżąc, zgiąwszy nieco kolana albo siedząc na taborecie, krześle w stanie maksymalnego odprężenia. Jak przy każdym sposobie medytacji, wszystkie szkodliwe myśli powinny być odrzucone. Świadomość jakby wyłączona. Pozwalamy sobie znajdować się wyłącznie na poziomie podświadomości. Nastawiamy się na odczucia, że jesteśmy zdrowi, szczęśliwi, atrakcyjni, pewni siebie i osiągniemy wyzdrowienie. Przypominamy sobie wszystkie najlepsze zdarzenia, jeśli chodzi o doznania erotyczne albo to, co przeczytaliśmy w książkach. Stwarzamy w sobie wrażenie, jakie mieliśmy podczas stosunku, aby wywołać pobudzenie macicy. Robimy głęboki wdech, zbieramy porcję powietrza w środku płuc i w powolnym wydechu kierujemy je do obszaru miednicy małej. 5-10 razy będzie to ciepłe powietrze, a 5-10 razy chłodne jak przy wdechu.
Wyobraźcie sobie w myślach, że w okolicy macicy jest ciepło, a nawet gorąco i postarajcie się utrzymać taki stan. Potem nadchodzi wrażenie kłucia, jak chodzenie mrówek, a następnie chłodu. Przeplatając te odczucia, starajcie się osiągnąć taki stan, aby macica napięła się 500-600 razy w ciągu jednego seansu. Później, gdy już nauczycie się tego, co zazwyczaj odbywa się w ciągu pierwszych 2-3 dni, należy wykonywać takie ćwiczenie 3-4 razy tygodniowo. Równocześnie należy nieco pomóc macicy napinaniem mięśni tłoczni brzusznej lub mięśni krocza. Tu jak zawsze kolejny raz przekonujecie się, że od waszych myśli i pragnień zależy bardzo wiele, a najważniejsze, że włącza się mechanizm samoregulujący, który z kolei przywraca w organizmie zachwianą równowagę. Jak każda dziedzina działalności wygasa bez treningu, tak i funkcja płciowa wymaga regularności. Przeprowadzone badania pokazały, że wśród zakonnic rak macicy spotykany jest częściej niż u kobiet świeckich. To, co przyroda dała człowiekowi, powinno być oddane innym. W zamian otrzymamy to, co normalizuje i nasila jego działalność. W tym przypadku masturbacja może być dobrą metodą profilaktyczną różnorodnych schorzeń dotyczących obszaru płciowego. Nie można nie przytoczyć przykładu naszej praktyki. Kiedyś zadzwoniła kobieta i poprosiła, aby zbadać jej męża. Głos był niemłody i bardzo zaniepokojony. Zgodziliśmy się. Okazało się, że ona ma 69 lat, a mąż 75. Wyszło na jaw, że Nikołaj Iwanowicz był oficerem, człowiekiem z charakterem, ale ostatnio zmarniał. Zaczął się awanturować, popijać wódkę z przyjaciółmi, stał się opryskliwy, a nawet zaczął chorować. Po przebadaniu daliśmy zalecenia, skarciliśmy go i powiedzieliśmy, że jest właściwie zdrowy, tylko musi zadbać o siebie, a poczucie radości życia powróci. Minęło pół roku, znowu dzwoni jego żona. Co pan zrobił z moim mężem? Wzdrygnąwszy się, pytam, co się stało, a myślę, czyżby umarł? Ależ nie, odpowiada, jest zdrowy, ale ja zmęczyłam się przez niego. Wymaga, abym żyła z nim jak kobieta. Mówię jej, przecież to wspaniale, odpowiada. Wszystko pięknie, ale mąż bardzo często się tego domaga. Odpowiadam, Klaudio Siemianowna, a kto pani zabronił robić to wszystko, co zaleciłem jemu? Bo przecież znajdzie sobie młodszą i co pani zrobi? Wyjechaliśmy na długą delegację. Kiedyś po powrocie rozległ się dzwonek telefonu, biorę słuchawkę, od razu rozpoznałem głos Klaudii Siemionowny. Płacz, pytam, co się znowu stało? Odpowiada, że 2 miesiące temu Nikołaj Iwanowicz umarł. Pytam, z jakiego powodu? Spotkał się ze swoim dawnym wrogiem, którego nienawidził. Posprzeczali się, on się przejął, potem wypił, wcześniej wieczorem położył się spać. Uporawszy się z pracami domowymi, również się położyłam. Nikołaj Iwanowicz przytulił się do mnie, pokochaliśmy się, po czym powiedział, że jakoś uciska go serce i usnął, a rano się już nie obudził.
Odpowiadam, wieczny odpoczynek, ale pani powinna się cieszyć, że on tak umarł i częściej zapalać świeczkę za to, że ostatnie lata przeżyliście jak młodzi ludzie. Śmiech przez łzy, ale przecież ludzie, zmieniając siebie, przywrócili te funkcje, które były nieczynne 5-8 lat. Ów instynkt płciowy. Co zrobili ci ludzie? Zaledwie oczyścili organizm, zaczęli regularnie uprawiać ćwiczenia fizyczne na miarę swoich możliwości, zmienili nastawienie, odzyskali młodość. Nigdy nie jest za późno na przywrócenie swojego zdrowia, w tym także seksualnego. Ale robienie tego lepiej zacząć od młodu, a wtedy wraz z wiekiem problemy będą mniejsze. Sprawdźcie, aby wasze zainteresowania były różnorodne. Żyjcie tak, aby każdy dzień był jak dzień ostatni. Cieszcie się przeżytym dniem, przygotowujcie się na następny, dostrzeżecie, jakie to proste, wystarczy zacząć działać. Należy zwrócić uwagę na tak istotny problem odbijający się na stanie zdrowia kobiet jak aborcja. Równocześnie uzdrawiacze ludowi dostrzegli oryginalny sposób zapobiegania ciąży, czy też na odwrót jej pojawienia się. W odległości 4 palców poniżej pępka znaleźć punkt, który należy masować środkowym palcem prawej ręki przez 20 minut. Poczęcia nie będzie, jeśli będziecie masować ten punkt po stosunku nawet przez 3 tygodnie zatrzymania menstruacji i na odwrót trzeba ciągle masować ten punkt przed stosunkiem, co uchroni przed poczęciem. Dale Carnegie podaje 7 zasad, których należy przestrzegać w życiu rodzinnym. Nie gderajcie, przyjmujcie swojego męża takim, jakim jest. Nie starajcie się wychowywać na nowo jedno drugiego. Nie krytykujcie małżonka, zwłaszcza w obecności innych. Okazujcie szczery zachwyt nad zaletami małżonka. Poświęcajcie sobie nawzajem więcej czasu. Niech w rodzinie panuje uprzejmość, bo przecież to dużo nie kosztuje i jednocześnie jest bardzo cenne. Stale się uczcie. Po przeczytaniu tego rozdziału książki, która oczywiście nie zawiera wszystkiego, tylko podstawy, powinniście zrozumieć, że kultura seksualna to taki sam proces twórczy, jeśli nawet nie bardziej ważny, jak wszystko pozostałe związane z naszym życiem. Dopiero poznawszy urok wzajemnych kontaktów intymnych, zaczniecie rozumieć swoje przeznaczenie, kiedy potencjał zdrowia duchowego i fizycznego narasta, a sens życia nabiera nowego brzmienia. Okazuje się, że zdrowie znajduje się nie tylko w waszych rękach, ale także w jedności dusz.